A więc cześć, z tej strony minecraft FSX. W dzisiejszym już naszym kolejnym odcinku z poradnika. Jak już mówiłem wcześniej, udałem się do tej jaskini, gdzie ostatnio zginąłem. Wydobyłem trochę surowców, głównie tam było dużo węgla i żelaza. To wydobyłem, zrobiłem piecyk i to się teraz na ładnie nam wszystko przepala. Więc jeszcze sobie zróbmy może mieczyk żelazny. I co dzisiaj będziemy robić? Sam nie mam tak pomysłu, dlatego mi się wydaje, że dzisiaj tak trochę pozwiedzamy nasze okolice. Trochę po prostu pochodźmy, na przykład idźmy teraz w tamtym kierunku, bo już tam żeśmy szli, to teraz może tak bardziej na wprost pójdziemy. Jeszcze nigdy tam nie chodziłem. O, mamy pajączka. I właśnie, zgubiłem właśnie nici. Najprawdopodobniej wpadły do lawy, którą tam widzieliście. Znaczy i tak trochę od niej odbiegłem, ale możliwe, że jakoś już za późno przybiegłem i już po prostu to straciłem. Więc zbieram jeszcze od nowa. Potrzebujemy dwóch, no musimy spotkać pajączki. O, jest, dobra. Tutaj jest lawa, to nas mało interesuje. Jest trzcina, dobra. To już bardzo dobrze. Zbierzmy. Okej. Dobra, i lecimy dalej. Tam coś jest, tylko tak zerknijmy, bo nie mam wyposażenia. Fajnie zrobione. Wrócimy. Na pewno. Na pewno tutaj trzeba będzie przyjść, bo może tutaj być wiele ciekawych... O, a nie, to krowy, okej. Jest nasz już teren dżunglowy. Bardzo dobrze. O, są ziarna kakaowe. To je za chwilę zbierzemy. Okej, jeszcze tutaj to pozbierajmy. I zabierzmy to drewno. Ponieważ jak chcemy już sadzić nasze ziarna kakaowe, to potrzebne jest tylko i wyłącznie drzewo z dżungli.
Okej. Dobra, zabierzmy to drewno. I chodźmy dalej. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest w tej naszej dżungli. O, jest sadzonka. Nie wiem, jakim cudem ona się tutaj znalazła. Mamy już tutaj teren bagienny, ku mojemu zaskoczeniu. Miło. Jest, dobra, jest zaledwie południe, to zdążymy jeszcze wrócić. A trochę tutaj jeszcze pozwiedzajmy, bo może być naprawdę ciekawie. O, są świnki. Okej. Ile nam wystarczy? Tutaj mamy paprotki. Dobra, mi się wydaje, że już trochę dalej. No dobra, jeszcze przejdźmy przez trochę tej dżungli. Jak tak szczerze patrzę na tą dżunglę, to ona tak trochę średnio mi się podoba. Jest trochę tutaj tylko przesyt. Trochę tego tutaj wszystkiego jest za dużo. Więc ja tak za bardzo dżungli nie przepadam. Bardziej już wolę biom śnieżny. Gdzie jest po prostu trochę już tego mniej, ale ten śnieg też trochę tak denerwuje. Ale to jeszcze ja jakoś znoszę. Ale tutaj już tej dżunglowej, tego terenu dżunglowego to już jakoś po prostu... Nie powiem tak szczerze, mi się po prostu nie podoba. Dobra, lecimy dalej. Dobra, to tędy. Bo tutaj było to jezioro.
Niestety mamy tylko jedną pajęczynę, a to wielka szkoda. Gdybyśmy mieli trochę tutaj więcej pajączków byłoby, byśmy mogli sobie wędkę i bym wam pokazał, jak ją zrobić i jak jej najlepiej używać, do czego. Oczywiście do łowienia ryb, no ale jak no to poradnik, to oczywiście jak w poradniku to trzeba ładnie, dobra. Nie jesteśmy już, wychodzimy właśnie z tego biomu. O, okej. O, od razu już widać różnicę. Dobra, weźmy jeszcze, zbierzmy trochę tej skóry. Ja nie wiem, ile my mamy jej, ale to potem nam się przyda wszystko jedno. Dobra, teraz idziemy w tamten. Tutaj jest ta lawa, która się wylewa. Możemy tutaj pozyskać może czarny barwnik. Właśnie czarny barwnik, w sensie, no, to jest jakby, no nie przypomina to od razu czarnego barwnika. Bo właśnie z tych no medus pozyskujemy, nie wiem, jak to nazwać, z tych ośmiornic pozyskujemy to właśnie. I to są takie worki 3 kilo. Czekajcie, co to w ogóle jest? Ale to torbiel z atramentem, no to jest nasz czarny barwnik. Możemy tym farbować różne rzeczy. To jak zrobię zbroję, na przykład ze skóry, to wam pokażę. Więc dobra, wracajmy. Włączmy sprint. Okej, zaczekaj. O, dobra, są nasze drzwiczki. Jakoś tak niby pamiętałem to miejsce, ale jakoś go nie poznałem. Dobra. Okej, a więc doszliśmy. A więc dobra, pokażę wam, jak działa właśnie ten czarny nasz barwnik. Okej, to zróbmy sobie najpierw naszą zbroję. Zbroję znaczy się. Okej. I teraz, o tak. Mamy naszą skórzana tunika. No to nam nie wystarczy, ale zaczekajcie, może nam na... Zaczekajcie, na hełm nam starczy, na buciki. Na buciki nam jeszcze starczy. To sobie zrobimy buciki. Ok, resztę powkładajmy. Mięsko za chwilę damy do przetopienia i wam pokażę, jak tutaj brać plantację naszych ziaren kakaowych, jak je uprawiać. Tutaj nam się jeszcze żelazo przetapia. To już się nam ładnie przetopiło, to tutaj to wrzućmy. To dobra. Więc wyjdźmy. Jakieś miejsce potrzebujemy. Może być wszystko jedno gdzie. Zróbmy o tu. Dobra.
Trochę za mało tego drewna z dżungli wziąłem, ale no jak na nasze potrzeby to powinno wystarczyć. Więc dobra, okej. Sadzimy. I teraz, aby nam szybciej rosło, będziemy potrzebowali pochodni. Może nie tu. O, tylko tu. I to powinno spełnić swoją funkcję. I zaraz ziarno kakaowe będą nam rosnąć. Będziemy jeszcze potrzebowali i ziarna kakaowe będą nam służyły jako brązowy barwnik. Dobra, te sztabki żelaza sobie włóżmy już do naszej skrzynki. Tu wrzućmy mięsko. I teraz jak możemy nasz strój założyć w ten sposób. Albo prawym przyciskiem myszy, najeżdżając nasze tutaj buty i prawy przycisk myszy i nam postać automatycznie zakłada i mamy właśnie taką naszą teraz postać. Jest, mamy już taki jakby paseczek nad zdrowiem, to jest nasza zbroja. A więc dobra, no w tym odcinku trochę żeśmy pozwiedzali naszej, jakby tutaj naszej tej krainy. Więc mi się wydaje, że to wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Następny odcinek mi się wydaje, że już będzie.